I do góry.
Uuu.
No hilnij coś, panie, bo biegniemy z połową życia.
A ja w ogóle przejdę tam sam. Przez te moby.
No, chyba to.
Bo mnie wyjebało jeszcze z gry, nie?
Przebiegnie.
Buty, buty, buty.
Czarny ekran znowu.
Są.
Mogę koniować?
Dawać, dawać, wszystko, wszystko na mnie, wszystko na mnie, wszystko na mnie.
Moby nas złapały.
Stuna mamy.
Moby nas złapały. A nie, tak, sorry.
Tak.
Potiony. O.
No i my na stunie staliśmy.
No to jak pizdy, coś tu się nie wyszło.
Silent się już tak nas złapał.
Czekajcie, idzie już ten.
Powiem tak, 2 na 10.
Nie no, bo co my mieliśmy zrobić, jak bez ryska byliśmy, no to ciężko.
Bo to ja. Ściana ognia przecież jest na ogniu.
Wyjebałem. Aha, wy tamtędy poszliście, tak?
Jak nie będziesz miał potek odpornościowy, jak dostaliśmy stuna i nic nie mogliśmy zrobić.
Mhm. No to coś koślawo. Może zagrane.
Koślawo, bo chuj wie skąd ten tank
Dobra, to
Ściana ognia.
skoczył nas w ogóle.
Ściana ognia. Tak jak mówiłem.